No dobrze, tylko że tak, to co powiedziałeś, czyli Iran, można powiedzieć, nie cofnął się, jeżeli chodzi o ten program, wręcz przeciwnie, czyli mógł być przygotowany, że do takiego ataku dojdzie. Przypomnę, że dwadzieścia cztery godziny przed nalotami Amerykanie ogłosili, że ewakuują swoich dyplomatów z Bliskiego Wschodu, więc dali do zrozumienia, że będzie tam się coś działo i to już tak ewidentnie, tak to nie było utajnione.
My, my już dzień, noc wcześniej żeśmy y, sprawdzali, czy ten atak się nie rozpoczął.
No, no właśnie, no to... Ale i tak, i tak to dowództwo zginęło, ale i tak to dowództwo...
Tak, to był, tak, tak był spodziewany tak samo jak atak indyjski niedawno był spodziewany na Pakistan i Pakistan, jak wiemy, nieźle się do tego przygotował, a tutaj był spodziewany i nic.
O co mi chodzi, że, że... Tak. I nic, no bo jeżeli technologicznie jest dysproporcja na korzyść Izraela, to jest oczywiste, no ale jednak te cele zginęły, czyli co, wywiad izraelski miał rozpoznane też te plany awaryjne Iranu, te miejsca, gdzie tych ludzi ukryto, albo w ogóle ich nie przetransportowano, to wydaje się totalną nonszalancją w tej sytuacji.